Cześć widzowie! Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, czy pozwolilibyście swojemu dziecku na naukę w Hogwarcie? A może sami w wieku jedenastu lat z nadzieją czekaliście na list z tej szkoły? No cóż, jeśli tak, to prawdopodobnie nigdy on do was nie dotarł, ale moim zdaniem nie macie się czym przejmować, bowiem szkoła ta była chyba absolutnie najgorzej zarządzaną placówką edukacyjną, o jakiej słyszałem, a jej ukończenie i tak graniczyłoby z cudem. I to wcale nie dlatego, że był tam tak wysoki poziom i nie dalibyście rady, a dlatego, że na każdym kroku na uczniów czyhało w niej jakieś śmiertelne niebezpieczeństwo, do którego personel szkoły zdawał się podchodzić w bardzo niefrasobliwy sposób, całkowicie nieprzystający do rzekomej potęgi czarodziejów, którzy piastowali w Hogwarcie nauczycielskie stanowiska. A co jeszcze bardziej zdumiewające i karygodne, w większości przypadków wcale nie wynikało to z niemocy tych osób, ale z ich całkowitej obojętności, a wręcz cichego przyzwolenia na niezrozumiałe i całkowicie sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem i statutem jakiejkolwiek normalnej szkoły decyzje Dumbledora. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam więc wszystkie absurdalne decyzje dyrektora Hogwartu oraz nielogiczności, które w czasach nauki Harry'ego Pottera leżały u podstaw funkcjonowania tej placówki. Zaczynamy! W sadze o Harrym Potterze bardzo często z ust niektórych czarodziejów pada pytanie, jak to się stało, że Dumbledore nigdy nie został ministrem magii, i zazwyczaj odpowiedź jest taka, że po prostu sam nie chciał nim być i notorycznie odmawiał przyjęcia tego stanowiska, gdy tylko mu je proponowano. Swego czasu sam zastanawiałem się nad tym, dlaczego Albus Dumbledore nie chciał zostać ministrem, lecz myślę, że dzisiejszy odcinek doskonale wytłumaczy wam, dlaczego to dobrze, że nie wszedł on w politykę i nie zarządzał całym magicznym społeczeństwem. Albus Dumbledore był bowiem fenomenalnym i potężnym czarodziejem, natomiast fatalnym liderem, o czym świadczy nie tylko jego dyrektorska kariera w Hogwarcie, ale także i przywództwo w zakonie Feniksa, które właściwie istniało tylko na papierze. Zakon bowiem tak naprawdę od samego początku organizował się bez niego, a kiedy tylko Dumbledore brał sprawy w swoje ręce i sam wpadał na jakiś pomysł, to prawie nigdy nie kończyło się to dobrze. Tak jak w przypadku śmierci Potterów, w którym to Dumbledore zasugerował wykorzystanie zaklęcia Fideliusa, lecz nie wpadł na to, by to on jako najpotężniejszy czarodziej został strażnikiem tajemnicy, czy gdy wbrew sprzeciwowi wielu osób kolportował na członka zakonu kandydaturę Mundungusa Fletchera, przez którego tchórzostwo zginął potem Alastor Moody. I dokładnie w ten sam, a może nawet jeszcze gorszy sposób zarządzał on szkołą, przedkładając nad dobro uczniów swoje partykularne interesy i podejmując fatalne decyzje personalne. I chyba tylko jego autorytet sprawił, że już po pierwszym roku nauki Harry'ego nie został on zwolniony przez Knota ze swojego stanowiska. No bo już pal licho to, że Dumbledore przez cały rok wykorzystywał szkołę jako swój prywatny folwark, ukrywając w niej potężny kamień należący do jego przyjaciela i kusząc tym samym najpotężniejszego czarnoksiężnika w dziejach, by ten przybył do szkoły i stanowił zagrożenie dla uczniów.
Można tu Dumbledora w pewien sposób usprawiedliwić, bo to dopiero zdobycie tego kamienia pozwoliłoby Voldemortowi wrócić do żywych i bez tego był całkowicie niegroźny, a Dumbledore, posiadając pieczę nad kamieniem, mógł to kontrolować. Ale dlaczego, skoro wymyślił on idealne zabezpieczenie tego kamienia przed Voldemortem, ukrywając go w zwierciadle Ain Eingarp, to nie postawił go sobie w swoim gabinecie, tylko instalował w ogólnodostępnym dla wszystkich korytarzu na trzecim piętrze wraz z niebezpiecznym trójgłowym psem czy trolem, na których mogli natknąć się wszyscy uczniowie znający podstawowe zaklęcie Alohomora? Po co do Hogwartu w ogóle sprowadzano takie potwory, by chronić kamień przed Voldemortem, skoro jedyne prawdziwe zabezpieczenie przed nim stanowiło zwierciadło, a cała reszta przeszkód nie była żadnym wyzwaniem, nie tylko dla Quirrella, ale nawet dla trójki pierwszorocznych czarodziejów, z których dwójka rok wcześniej w ogóle dowiedziała się o istnieniu magii. I jak zabawnie w tym kontekście brzmią słowa Hagrida, który twierdził, że kamień został przeniesiony z Gringotta do Hogwartu, bo to najbezpieczniejsze miejsce na świecie. Zresztą Dumbledore nawet nie krył się z tym, że pozostałe przeszkody tak naprawdę nie są do niczego potrzebne, bowiem przez długi czas zwierciadło stało sobie po prostu w jakiejś innej komnacie, do której Harry wchodził już nawet chyba bez użycia zaklęcia Alohomora, a Puszek pilnował wtedy sam nie wiem czego, pustej dziury w ziemi. I to zwierciadło tak sobie stało przez długi czas, bo Dumbledore wiedział, że to wystarczające zabezpieczenie kamienia przed Voldemortem. Po co więc była ta cała szopka ze sprowadzaniem do Hogwartu groźnych potworów i informowaniem uczniów, by tam nie wchodzili, czym naturalnie jeszcze bardziej podsycał ich ciekawość i narażał na spotkanie z tymi bestiami. Ale to wcale nie był odosobniony przypadek, a w Hogwarcie ogólnie panowała jakaś niezdrowa fascynacja narażaniem uczniów na niebezpieczeństwo. No bo teoretycznie nie pozwalano im wchodzić do zakazanego lasu, ponieważ żyły tam różne groźne stworzenia, po czym w ramach szlabanu dyrekcja wysłała uczniów pierwszego roku na nocne szukanie rannego jednorożca właśnie do zakazanego lasu, gdzie Harry, spotykając widmo Voldemorta, naprawdę mógł zginąć i udało mu się przeżyć tylko dzięki uratowaniu go przez centaury, a konkretnie przez Firenzo. No bo przecież Hagrid, który miał się nimi opiekować, uznał, że aby szybciej odwalić robotę, lepiej będzie się rozdzielić i wysłał dwóch uczniów pierwszego roku samych na spacer po zakazanym lesie. I już pal licho, że nie przewidział, iż spotkają oni Voldemorta, no bo to było naprawdę ciężko przewidzieć, gdyż raczej nie należał on do zwyczajowej fauny zakazanego lasu. Ale przecież mogli się oni natknąć chociażby na akromantule, przed których atakiem tylko obecność Hagrida była zabezpieczeniem z uwagi na jego przyjaźń z Aragogiem. No ale może faktycznie i o tym nie pomyślał, zważywszy na to, że na drugim roku wysłał Harry'ego i Rona już bezpośrednio na spotkanie z pająkami, a tym samym właściwie na pewną śmierć, której uniknęli tylko dzięki nagłemu pojawieniu się samochodu ojca Rona.
W ogóle oddawanie uczniów pod opiekę Hagrida to jakieś całkowite nieporozumienie. W czasach kamienia filozoficznego cały czas przecież ciążyły nad nim zarzuty kryminalne dotyczące zabójstwa uczennicy i o ile faktycznie mógł pełnić funkcję gajowego i mieszkać przy Hogwarcie, o tyle powierzanie mu pieczy nad uczniami było bardzo nierozsądnym posunięciem, nawet jeśli Dumbledore całkowicie wierzył w jego niewinność. Ludzie, którym dyrektor powierza w szkole opiekę nad dziećmi, muszą być osobami o nieposzlakowanej opinii. W przeciwnym wypadku mogła to być woda na młyn dla takich osób jak Lucius Malfoy, by podważać kompetencje dyrektora, szczególnie że w tej nieszczęsnej eskapadzie brał udział jego syn. Sam Malfoy w ogóle też jest ciekawą osobistością i to tym razem w dobrym tego słowa znaczeniu, bo właściwie chyba jako jedyny z rodziców w ogóle interesował się tym, co się dzieje z jego synem i starał się interweniować, podczas gdy inni rodzice po prostu zostawiali swoje dzieci na dziesięć miesięcy w szkole i nie obchodziło ich nawet to, że zostają oni spetryfikowani i leżą w skrzydle szpitalnym. Właśnie, skrzydło szpitalne to wbrew pozorom doskonałe podsumowanie tego, co dzieje się w Hogwarcie i jakim absurdem jest wysyłanie dzieci do tej szkoły. No bo co się musi dziać w szkole, w której potrzebne jest pełnoprawne skrzydło szpitalne dla uczniów? Ale faktycznie takie skrzydło może się przydać, a może należałoby stworzyć ich jeszcze kilka, skoro w sytuacji, gdy w lochach znajduje się niebezpieczny górski troll, dyrektor każe prefektom odprowadzić wszystkich uczniów do swoich dormitoriów, w tym ślizgonów, których dormitorium znajduje się właśnie w lochach. Ale to może ja czegoś nie pojmuję i tak naprawdę troll wcale nie był takim trudnym przeciwnikiem, skoro pokonanie go przez pierwszoroczniaków było zdaniem profesor McGonagall warte pięć punktów, czyli czterokrotnie mniej niż podanie konewki profesor Sprout w Zakonie Feniksa. Ale w jednym muszę jeszcze na koniec pochwalić Dumbledora jako dyrektora, a konkretnie w tym, że aby zatrudnić Hagrida na nauczyciela opieki nad magicznymi stworzeniami, poczekał, aż ten zostanie oficjalnie oczyszczony z zarzutów, które ciążyły na nim przez te wszystkie lata. Natomiast ostatecznie i tak traci to na znaczeniu, ponieważ Dumbledore przez te wszystkie lata zatrudniał innego przestępcę. I to osobę, której przynależność do zorganizowanej grupy przestępczej została udowodniona, a mianowicie Severusa Snape'a. I to nie tylko zatrudniał go jako nauczyciela, ale również pozwolił mu być opiekunem domu Slytherinu, czyli niejako jednym z czterech nauczycieli w Hogwarcie cieszących się największym autorytetem. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. W tym miejscu pewnie poprosiłbym Was, abyście dali znać w komentarzach, czy zauważyliście jeszcze jakieś absurdy i nielogiczności w funkcjonowaniu Hogwartu. Natomiast zbierając pomysły na ten film, miałem ich jeszcze co najmniej drugie tyle, a przygotowując już sam materiał zauważyłem, że pomimo iż jest on już dosyć długi, to właściwie poza jednym fragmentem w ogóle nie wyszedłem jeszcze nawet poza kamień filozoficzny, w którym główny nacisk położono właśnie na szkołę i jej funkcjonowanie.
W następnym tygodniu na pewno pojawi się więc druga część tego materiału, ale i tak podzielcie się swoimi spostrzeżeniami, bo być może jeszcze coś przeoczyłem. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały z Harry'ego Pottera, a w szczególności na film o absurdach ekonomii w świecie czarodziejów, który wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!